Po prostu patrz, czy będzie szybko latał.
Imo biegnie normalnie.
No i mo też. Ale dyszy?
Petrox po dziesięciu metrach. A możesz coś kupić w ogóle?
<laughs> Mogę ci kupić, kurwa, coś co wygląda jak radio, ale pewnie tym nie jest.
Mogę ci kupić coś, co wygląda jak dildo, jest świecące, ale nie jest dildem.
Czyli Petrox już chyba kameruje.
Małe i poręczne, trochę jak mój kutas.
Alex, chodź tu do mnie.
Gdzie ty jesteś? No to ja wiem, że tam jumpscare jest.
Gdzie jest jumpscare?
Co mówisz? O posągu Petroxa?
To ty jesteś kurwą.
O, no. Petrox, to ty przypadkiem wczoraj nie przyznałeś, że jesteś bałwanem?
No dobra.
Przyznałem.
Tak, program murzynem.
No nie wiem.
Nie wiem, nie widzę.
Czyli już wiemy. No to kto to? No to Feta chyba.
Nie, ja, ja jestem tu. Ja jestem za tobą. To jestem ja.
No czyli murzynem jesteś.
Jak murzynem?
No
Tak?
No jesteś murzynem, no.
murzynem jesteś.
Nie, no mam kobietę.
No niby masz kobietę, ale u nas jesteś murzynem.
No bo to jest trans, nie?
O nie.
No, <laughs>
Tylko że albo białą
Trans T V, witamy.
ekranizacja Netflixa.
kobietę tutaj. Albo wiem, będę takim nerdem, pedałem jebanym. Będę po prostu mną w prawdziwym życiu. Będę pedałem.
Aha. No, <laughs> co? Kurwa, jak tu ciemno.
No jak w pisie.
Dosłownie. Ty, gdzie są korki?
Kork jest na Summoner's Rift.
Wiecie co? Nie chcę.
Czemu nie poczekaliście na mnie? Czemu nie ma latarki?
Słuchaj, kto pierwszy, ten lepszy, nie?
No właśnie, bo co nie uczyć.
No bez kitu.
Podobno zmieniali coś z tymi temperaturami. Jak to teraz wygląda tak naprawdę?
No, że jak ten...
Temperatura.
Ej, tu, tu Petrox jest. Ej, chodźcie na górę.
Nie no.
Tu tańczy. No zobacz.
Ja pierdolę.
A chuj wam w dupę.
Poniżej zera musimy szukać temperatury.
A, i muszą być ten korki trochę włączone, żeby były, nie?
Są odpalone, są odpalone. To w ogóle możemy odpalić światło teoretycznie. Nie wiem.
Witamy E C P U Polska. Wow.
Can you kill me? Ja pierdolę, to wygadałem!
E, e, e.
Kurwa, can you kill me? Chyba chcę zabić.
Oj, feta deda.
To ale jaki instant to było. Can you kill me? Kurwa, to nie było drugiej nawet opcji na zastanowienie się. Od razu kurwa hunt. Petrox, twoja kolej.
Nie.
Ale Sanity, Sanity mamy średnie siedemdziesiąt cztery, nie?
Ja stamtąd spierdalam, idźcie sobie tam, nie?
Jaki, jakimś cudem, jakimś cudem Petrox ma najmniejsze sanity, mimo że to ja wywołałem hunta.
Bo przed chwilą mi chuchnął do mordy.
No.
Zobaczę komentarze na YouTubie.
Ja się właśnie domyśliłem, że bo taki wystraszony wyszedł z tego. Jeszcze po głosie było słychać, jeszcze ty żeś powiedział o tym Sanity, to się domyśliłem, że mu chuchnął.
Teraz ja w wanie siedzę, nie wiem, czy iść. Ja muszę tutaj O B S ustawić.
Na tym poziomie wierzę.
Bijam z kamerą. A, nagrywaj to, Petrox, zwanie.
Nagrywam, nagrywam.
O nie.
Ty, Mati, generalnie nad tobą bałwan jest.
Aktualnie temperatura zaczyna...
Ja? O! Czemu on tańczy?
Nie wiem, Pir...
Ta ufałka, o jest. Ale to tu w kuchni, w sensie w pokoju.
Dobra, pamiętam taki typowy tekścik.
No tu, tu.
Nie ma.
Hmm.
To nie ma.
Nie ma twojego starego.
Jak ta dziwka się nazywa?
No nie wiem, Petrox niech powie, wanie jest.
To ci nie jestem w wanie, jestem u was.
Idę zobaczyć, jak się nazywa, bo chyba ma w dupie to, jak nie mówię jej imienia.
John Patrick, sprawdziłem.
Nie napisała obok drzwi.
Ty czemu stoicie przed drzwiami?
Wydaje ci się.
My z Petroxem pilnuję, żeby nie wszedł do domu.
<laughs>
Kolejny duch.
<laughs> Mm, Okej, to, to, to jest B.
Hmm, hmm.
To ma hunta?
Chyba Alex.
Chyba, no.
Wiecie, jak się skończy.
Witaj. No dobra, nie żyje już. Słyszę, jak go udusił.
No. Ja potem zrobię. Alex, miałeś latarkę czy nie?
No.
Give me a sign.
No tu masz.
Tutaj puszka. O, jest.
Ty.
O skurwysyn.
Znowu?
Dwa.
Znowu.
Dobra, chyba zdadam.
No.
Albo ja.
Nie, ja zdedam.
Zajebiście, dosta dostałem osiem
Który dzisiaj dziewiętnasty?
Nie, dzisiaj osiemnaście.
pięćdziesiąt zadań.
Jak to osiemnasty?
Co, osiemnasty dzisiaj? No? Nie masz czekoladki za ten dzień w kalendarzu?
No muszę za dwudziesty pierwszy wziąć.
Nie wiem.
Panowie, jestem zjebem. Mówię, że mam pod drugi pod dwójkę na E M F-ie, a ja go nawet kurwa nie odpaliłem.
Ja pierdolę.
Nie, nie.
No.
Margaret, give me a sign. Mówię, ja tą grę mam po polsku, kurwa, z głosem. Ja powinienem po polsku do niej gadać. Daj mi znak.
Duch, daj mi znak.
Piszę książkę, książkę piszę.
O, o, o.
O, o, szybko, z aparatem.
Chociaż w sumie ona się zespiła przy stoliku z kawą. To zostaw przy stoliku z kawą.
Tu?
No, nie.
O, to już hunt, to już hunt, to już hunt.
O, to już, to już hunt.
No, F dla Matiego.
O Boże, te docy są chujowe.
Oj, oj.
Tak, skurwiała mapa. Ja pierdolę. Ile ona ma pokoi? pięćdziesiąt? Czy to jest tam mniejsze?
sześćdziesiąt dziewięć.
Ile?
sześćdziesiąt dziewięć, no.
He, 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 he.
Zagramy, będzie zabawnie robić.
O matko bosko.
Chyba mam, mam jakąś wskazówkę. Znalazłem notkę, gdzie tylko piszę, życzę sobie aktywności. Ale czekaj, bo na tej ręce też coś pisze. Próbuję wykminić, co tam jest napisane.
Sup Petrox.
Sophie Thompson, do something, zrób coś, daj mi znak.
Można tu światło zapalić?
Sophie, daj mi dupy.
Sophie, zabij Petroxa.
Nie, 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 ja stąd idę.
Pasuje, żeby jedna osoba była w wanie i mówiła, kiedy jest hunt.
Bo ja mogę, zgłaszam się na ochotnika.
Pizda.
Bo
A i te części do tego pistolecików chyba zaraz trzeba będzie na internecie sprawdzić, bo...
Nie, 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 nie.
ten pistolecik to chyba tylko po to, żeby sobie w głowę strzelić. Ogólnie ten duch ma aktywność na dwójkę i czasami trójkę, ale ma wyjebane mocno.
To jest coś?
Weź ktoś zacznij pod fałką mówić coś, napierdalajcie jej imię.
Co tam, Alex?
Dickhead, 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 dickhead.
Jej imieniem napierdalajcie, a nie. Jak zaczęliście gadać, to aktywność się skoczyła z zera na jedynkę.
Ale to...
Oceniła was na jeden na dziesięć.
Co za debil wybrał tę mapę?
No, plus jeden.
Hmm.
Jak to nie jest Hantu, to jestem oficjalnie gejem X M.
Dobra, mamy to nagrane.
A nie, to korp.
Dobra, szczerze mówiąc, jak sobie teraz przeczytałem wszystkie duchy, jest opcja, że mogę zostać tym gejem.
Nie wiem, dobra, to każdy strzela w co chce, tak?
Ja daję Hantu. Jak nie Hantu, to jestem gej. Ja już dałem swoje oświadczenie i się będę go trzymać.
No.
Hantu! Nie, nie jestem gejem!
Dobrze, dobrze. No, szkoda.
O, patrzę, patrzę
I tak jesteś.
Kurde, ja dałem Revenanta, bo tak mi pasował.
coś tam. Nie no. Nie no jak, kurwa, ci pasował Revenant?
No bo powiedziałeś, że był szybki w swoim pokoju, ale poza był wolny.
No. Teraz to przeczytaj, co masz pod Hantu i co masz pod Revenantem. Revenant to...
Zależy jak zinterpretować Revenanta, no.
Revenant to staje się szybszy, jak cię widzi. To jest jak z pedofilem.
Co?
Jak z Petrox.
Kurde, chyba nagranie mi się urwało.
A mi nie.
Okej, no dobra, mogę się posłuchać.
Mój zestawik sobie wezmę.
Weź pistolet, będziesz do bałwanów strzelać.
Nie muszę do Petroxa strzelać.
O, spierdalaj.
Bardzo śmieszny. <laughs> No to ten.
Da, pierdo pierdolmy tego ducha, co? Po, po, rozbijajmy sobie bałwany.
No jebać ducha, po co nam duch?
Ja już sześć bałwanów rozjebałem.
Żebyśmy takiego cela jeszcze w Fortnite.
Ale zamknij ten ryj.
Czekaj, komu ona odpowiada?
Nie wiem.
Wypierdalaj z tego pokoju.
Dobra, przepraszam. To idę zbijać dalej bałwany.
Su- Susan Shawcross, daj mi znak.
Na pewno się odezwać, powiedzieć, spierdalaj.
Susan, daj mi znak.
Pedofilu, <laughs> ja mam osiem lat.
Susan, daj mi znak.
<laughs>
Ty, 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 dała znak jebana. Ale dobra, to mamy Spirit Boxa.
Da dupy za talerz zupy.
Osiem bałwanów zostało.
Ja tutaj szukam ducha, a ci hunt na bałwany. I chuj.
Ty, może tam krucyfiks przyniosę do tamtego pokoiku, co?
O chuj, ja się z nią tu dogaduję. Bestii jesteśmy.
I tak ci Tak ci przyniosę, tak wiesz.
Profilaktycznie, tak?
No.
Ale strasznie przyjemny duch.
Już bestii.
Taki milusi. No, odpowiada mi, nawet mi drzwi otworzył. O, i pisze właśnie w notesiku. No to już...
Bo ty tu zaraz sam ducha zrobisz.
Już mamy ducha, nie żeby coś.
A, co to jest?
Spirit.
Po prostu?
Tak.
To ja daj bałwanów poszukać, nie?
No, albo chodź z nami.
No spoko. Jeszcze się upewnię, czy na pewno to jest spirit, żeby nie było tak, że ja nagle kurwa takiego inta zajebię.
Spirit powiadasz?
Że mówię, że to spirit, spirit, a to chuj. Jak to nie jest spirit, to ja dam sobie jaja uciąć.
Piwnica czysta?
Ale bałwan zapierdala.
Co? Ty faktycznie. Jebany bałwan cię kurwa szuka, co jest?
No.
Nie, to?
Koniec, koniec hunta.
Już skończył. Kurwa, bałwan go szukał.
Jebany bałwan za nim gonił. I to tak dosłownie się duch zmienił na bałwana.
No. Mieliśmy Spirita po pięciu minutach gry, ale graliśmy dwadzieścia pięć, żeby znaleźć wszystkie bałwany.
Tak.
Mieliśmy kurwa szybciej. Spirita mieliśmy w chuj szybciej. Ale na początku tak, taki przyjazny, wszystko dał, dał zrobić, po czym zaczął nas napierdalać.
Może nie będziemy szukać pięć godzin teraz.
A to nagle je sześćdziesiąt bałwanów.
Jak się zbiera w ogóle?
No, strzelasz tym pistoletem, co tam jest przy tej kamerze, tam mamy.
Ale ja czym strzelam?
Lewy, prawym. A to jest sól, debilu.
No bo on chyba nie wziął tego pistoletu.
<laughs> To jest sól.
Pierdolę, chłop sól wziął, o nie.
Przy kamerach masz, przy tym telewizorze.
Jak? Nie?
O, mam ostatniego, mam ostatniego, chowajcie się. Albo w sumie.
O!
The fuck? Ale że aż na zewnątrz?
No ja pierdolę.
No bo mniejsza mapa.
Prosto czekaj.
Odpowiada każdym Andrew B.
Andrew piwo?
Nie Birch, drzewo.
Dobra, pytanie, to on rzucał tym, czy wy rzucaliście tymi butami?
Ja nie rzucałem.
No, to ja rzucałem.
Czyli dobra, czyli... Bo jakby to nie Alex rzucał, to mógłby być to oni.
To oni.
To oni i chuj.
Ale te na koniec rzucali.
To a co oni robi? Co oni <laughs> robią?
Oni właśnie chuj robili.
Po prostu patrz, czy będzie szybko latał.
Imo biegnie normalnie.
No i mo też. Ale dyszy?
Petrox po dziesięciu metrach.
Czekaj, chuj.
Zaznaczaj Dartha Vadera. Freezing jest?
To jest... Nie, nie, nie.
Nie ma chyba, nie?
Freezing raczej nie będzie.
No jest freezing i docy. Doców też nie było, no ale mogą być. Ale freezingu to ja w ogóle.
Doców nie było, a freezing, freezingu nawet nie sprawdzaliśmy.
A, no przed chwilą jak się pytałem, to nie było. Musisz sprawdzić.
Pierdolę, ja daję oni, ja jadę.
Czemu oni? Czekaj, czemu oni?
Duża aktywność.
No bo są oni.
Chłopiec cały czas aktywny, jak mnie nawet w środku nie ma. Dobra, ja daję o niego.
Oni o tym wiedzą.
Oni o tym wiedzą, tak.
Pici, picia, pacia, pa, dubi, dubi, daba, daba.
Przyzwyczajenia z Fortnite'a chciałem dać wam pinga na bałwana.
Panowie, tu jest.
Mam kość, mam kość.
A ja auto.
A z tą laleczką voodoo da się coś robić, nie?
No, można przebijać nie? Ją i za którymś razem się zaatakuje.
<laughs> Zostaw tą lalkę.
Trzy już wbiłem, cztery dalej hunta nie ma, pięć.
Jebany psychol.
Zostały cztery.
Hunt jest, hunt jest, hunt jest. I event, event. Ja pójdę, pójdę zobaczyć.
Mi się nie wydaje, że to event. Mi się nie wydaje, że to event.
Ja pierdolę.
Siedzi w garażu.
A, on w piwnicy się zrespił chyba.
Ty, czekaj, co?
No, w piwnicy się zrespił. W tym pokoju, gdzie jest Petrox teraz.
Czekaj, czekaj. On chodzi dosłownie mi nad głową.
A jo, no.
Mam takie głośne to wszystko.
A tu jest w, w piwnicy, widzę jednego. To jest w tym pokoju do Hunta.
No, ja kurwa tu stoję.
A jo.
Bez kitu.
To są twinsy, jak nie, to mam małego fiuta. Uwaga, czy mam małego fiuta? Mam małego fiuta.
Gadaliśmy o tym wczoraj, Feta, nie? Na Fortnite.
No, trzy bałwany, które pozostałe, zostały zabite.
Trzy bałwany zostały w lobby.